Gmina Skulsk w ostatnim czasie pozyskała trzydzieści pięć milionów złotych, ponad trzydzieści pięć milionów złotych ze środków Polskiego Ładu. Ten program pięknie wpisuje się w potrzeby takich gmin jak Skulsk, gmin wiejskich o mniejszych dochodach. Dzięki środkom rządowym możliwe było do zrealizowania wiele przedsięwzięć w tej gminie, które oczekiwały latami na realizację. To gmina decyduje, jakie projekty mają być realizowane. My przyznajemy środki i ta współpraca rządu i samorządu terytorialnego gminy Skulsk przyniosła wymierne, wspaniałe efekty, bo dzięki temu zainwestowano w szkoły, w infrastrukturę kanalizacyjną, w oczyszczalnię ścieków, stację uzdatniania wody, ale także przekazaliśmy środki na zabytki, czyli na kościół parafialny w Skulsku. Tych pieniędzy było trzydzieści pięć milionów, udział własny gminy niewielki, bo wszystkie inwestycje opiewały na kwotę czterdzieści jeden milionów złotych. Cieszę się, że mogłem w tym zakresie wraz z panem wójtem współpracować, ale najbardziej cieszę się z tego, że ta gmina się rozwija dzięki środkom publicznym, ale też dzięki własnej inicjatywie. Gratuluję panu wójtowi, gratuluję panu przewodniczącemu Rady Gminy wraz z radnymi tych inicjatyw, ale przede wszystkim cieszę się z tego, że mieszkańcy gminy Skulsk będą mogli żyć w lepszych warunkach, bardziej komfortowo i to jest ich sukces.